Dzisiejszy dzień wyznacza przełomową zmianę w federalnej polityce żywieniowej.
Today marks a decisive change in federal nutrition policy made possible by President Trump's leadership and the work of Maha Moms and public health advocates who demanded reform.
Zmianę możliwą dzięki przywództwu prezydenta Trumpa oraz determinacji matek ruchu MAHA i obrońców zdrowia publicznego, którzy od lat domagali się prawdziwej reformy.
Today, in accordance with President Trump's directive, Brooke and I will release the dietary guidelines for Americans 2025 to 2030, the most significant reset of federal nutrition policy in history.
Dziś, zgodnie z dyrektywą prezydenta Trumpa, Brooke i ja publikujemy wytyczne żywieniowe dla Amerykanów na lata 2025-2030. Najwyższy reset federalnej polityki żywieniowej w historii. Nowe wytyczne zastępują założenia podyktowane interesami korporacyjnymi, celami opartymi na zdrowym rozsądku oraz najwyższych standardach rzetelności naukowej.
These guidelines replace corporate-driven assumptions with common sense goals and gold standard scientific integrity. These new guidelines will revolutionize our nation's food culture and make America healthy again.
Zapoczątkują one rewolucję w kulturze żywieniowej naszego kraju i przywrócą Ameryce zdrowie. Przez dziesięciolecia Amerykanie chorowali coraz bardziej, a koszty opieki zdrowotnej rosły w zawrotnym tempie.
For decades, Americans have grown sicker while healthcare costs have soared. The reason is clear.
Powód jest dziś oczywisty.
The hard truth is that our government has been lying to us to protect corporate profit taking, telling us that these food-like substances were beneficial to public health.
Trudna prawda jest taka, że rząd przez lata okłamywał obywateli, chroniąc zyski wielkich korporacji, wmawiając nam, że substancje jedynie przypominające żywność służą zdrowiu publicznemu. Polityka federalna promowała i subsydiowała wysoko przetworzoną żywność oraz rafinowane węglowodany, jednocześnie odwracając wzrok od katastrofalnych skutków tych decyzji.
Federal policy promoted and subsidized highly processed foods and refined carbohydrates and turned a blind eye to the disastrous consequences.
Dziś te kłamstwa dobiegają końca.
Today, the lies stop. The new guidelines recognize that whole, nutrient-dense food is the most effective path to better health and lower healthcare costs.
Nowe wytyczne jasno uznają, że pełnowartościowa, bogata w składniki odżywcze żywność jest najskuteczniejszą drogą do lepszego zdrowia i niższych kosztów opieki medycznej. Białko oraz zdrowe tłuszcze są niezbędne, a w poprzednich zaleceniach niesłusznie je demonizowano.
Protein and healthy fats are essential and were wrongly discouraged in prior dietary guidelines. We are ending the war on saturated fats.
Kończymy wojnę z tłuszczami nasyconymi. Diety obfitujące w warzywa i owoce zmniejszają ryzyko chorób skuteczniej niż wiele leków.
Diets rich in vegetables and fruits reduce disease risk more effectively than many drugs.
Produkty pełnoziarniste przewyższają rafinowane węglowodany.
Whole grains outperform refined carbohydrates.
Dodane cukry, a zwłaszcza napoje słodzone cukrem, napędzają choroby metaboliczne.
Added sugars, especially sugar-sweetened beverages, drive metabolic disease.
Dziś rząd Stanów Zjednoczonych wypowiada wojnę cukrowi dodanemu do jedzenia.
And today our government declares war on added sugar. Highly processed foods loaded with additives, added sugar, and excess salt damage health and should be avoided.
Wysoko przetworzona żywność naszpikowana dodatkami, cukrem i nadmierna ilość soli niszczy zdrowie i powinna być omijana.
As Secretary of Health and Human Services, my message is clear: eat real food.
Jako sekretarz zdrowia i opieki społecznej mówię jasno: jedz prawdziwe jedzenie.
Nothing matters more for healthcare outcomes, economic productivity, military readiness, and fiscal stability.
Nie ma nic ważniejszego dla wyników zdrowotnych społeczeństwa, produktywności gospodarczej, gotowości militarnej i stabilności finansów publicznych.
The dietary guidelines shape dozens of federal feeding programs, including Head Start.
Wytyczne żywnościowe kształtują dziesiątki federalnych programów żywnościowych, w tym Head Start, wpływają na 45 milionów szkolnych obiadów każdego dnia, posiłki dla 1 miliona 300 tysięcy żołnierzy w czynnej służbie oraz żywienie 9 milionów weteranów w szpitalach Departamentu do Spraw Weteranów.
These standards affect 45 million school lunches every day, meals for 1.3 million active duty service members, and food served to 9 million veterans in VA hospitals.
Dziś rozpoczynamy proces dostosowania tych programów do dostępnej cenowo, pełnowartościowej i bogatej w składniki odżywcze żywności.
Today begins the work of aligning those programs with affordable, whole, nutrient-dense food. Implementation requires coordination across the government.
Wdrożenie tych zmian wymaga skoordynowanego działania całego rządu. Współpracuję z wieloma sekretarzami gabinetu, aby zapewnić realne i trwałe efekty.
I'm working with many of my fellow cabinet secretaries to deliver results.
Witam, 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 kochani. To, co słyszeliście, to był RFK Jr. We własnej osobie, ale właśnie, chciałem o tym dzisiaj porozmawiać, o bardzo ważnym momencie w historii całej ludzkości, nie tylko żywienia, bo 7 stycznia 2026 roku to moment, w którym systemowa nauka uderzyła w przysłowiową ścianę, bo RFK Jr., a tym samym administracja USA de facto przyznała, że przez dekady opierała zalecenia żywieniowe na błędzie, odwracając piramidę i stawiając białko, jaja oraz tłuszcze zwierzęce jako coś złego, a tak naprawdę to powinno być w centrum zdrowia. To nie jest korekta diety taka prosta. To jest publiczne przyznanie się do porażki całego światowego w tej chwili już modelu. Pozostaje tylko pytanie, czy ten wielki reset żywieniowy naprawdę zostanie wdrożony, czy skończy się tylko na takim papierze, na gadaniu. Gdyż już widzimy opozycję starego systemu, który nie chce się pogodzić z porażką, gdyż dla nich, słuchajcie, dla wielu to wygląda jak koniec świata, który znali. No bo jak tłuszcze, jak mięso, jak steki, nie? Można postawić na pierwszym planie. Ale to, co przez dekady nazywano teorią spiskową, dzisiaj jest faktem udokumentowanym w archiwach. Chcę przypomnieć, że w roku 1967 taka firma Sugar Research Foundation zapłaciła naukowcom z Harvardu za przerzucenie winy z cukru na tłuszcze nasycone, tworząc takie fundamenty współczesnej dietetyki. Skąd my to znamy? W wielu innych jeszcze industries, nie? Z wielu innych miejsc w naszym świecie, gdzie teorie spiskowe, które były wciśnięte jako taki żelazny światopogląd, nagle się zmieniają. Ale właśnie ta firma zrobiła ten model wtedy. Tak właśnie powstał ten model oparty na zbożach i tak zwanych zdrowych węglowodanach, którego skutkiem był ten pionowy wzrost otyłości, cukrzycy, chorób różnego rodzaju przewlekłych. Największą barierą tej rewolucji nie jest brak badań tak naprawdę, lecz moim zdaniem to był beton i jest nadal beton mentalny całego tego środowiska, dla którego przyznanie się do błędu oznaczałoby upadek autorytetu, kariery i całego systemu, który przez lata uznawano za nieomylny. I tak jak w latach 40., 50., 60. w USA podstawa śniadania to były jajka z bekonem i gdy nagle zmieniło się to wszystko na płatki kukurydziane czy tam jakieś owsiane z nisko, musi być nisko tłuszczowym mlekiem, no to widzimy, co się stało. I to, że to, co jeszcze wczoraj nazywano teorią spiskową, dziś staje się oficjalną prawdą, pomimo ciągłych sprzeciwów. To powinno wśród ludzi, którzy nadal jeszcze wierzą w system, zapalić taką czerwoną lampkę w głowie. Bo jeśli najpotężniejsze państwo świata, w tej chwili ciągle najpotężniejsze, oficjalnie kończy wojnę z tłuszczem, to oznacza jedno. System ochrony zdrowia już zbankrutował praktycznie z tym starym modelem. Państwo po prostu już jest niewypłacalne. Nie stać państwa już na leczenie skutków dekad błędnych, ideologicznych wytycznych żywnościowych. Prawdopodobnie wszyscy pamiętacie tą piramidę żywnościową. Uczyli nas jej w szkołach, wisiała tam na ścianach klas, czy przychodni, czy nawet szpitali. Była traktowana jako dogmat, jak coś, czego się nie podważa. I przez dziesięciolecia większość ludzi te wytyczne tak naprawdę przestrzegała bardzo uważnie, podając dzieciom na śniadanie, tak jak jedząc sami też dorośli, płatki owsiane z odtłuszczonym mlekiem, tak jak mówiłem. Ale szczerze, słuchajcie, szczerze mówiąc, ja nigdy nie sądziłem, że zobaczę to, co wydarzyło się teraz, co zrobił RFK Jr. To jest tak drastyczne, jak tylko można sobie to wyobrazić. Bo po raz pierwszy w historii nie poprawiono kilku liczb, jakichś delikatnych zmian, nie zmieniono 1% tu, drugiego tam. Tę piramidę RFK Jr., przepraszam, odwrócił do góry nogami. I to nie jest kosmetyka, to jest rewolucja.
Przez ponad 4 dekady fundamentem diety były zboża. Kilkanaście nawet porcji dziennie nam rekomendowano, każdego dnia. Węglowodany jako baza życia, a tłuszcz wróg numer 1. Tu zatyka żyły, nie? Publiczny wróg numer 1. I teraz spójrzmy uczciwie na efekty. Połowa dorosłych Amerykanów ma dzisiaj stan przedcukrzycowy albo cukrzycę typu drugiego. Przez dekady firmy produkujące żywność przetworzoną chroniły się milczeniem. Ale teraz to wszystko prysło, minęło. 3/4 społeczeństwa cierpi na przynajmniej jedną chorobę przewlekłą, a 90% wydatków systemu ochrony zdrowia idzie na leczenie właśnie tych chorób cywilizacyjnych, których jeszcze kilkadziesiąt lat temu nie było. To nie jest przypadek, to jest rezultat ery starej piramidy żywnościowej i to idealnie pokrywa się z największym właśnie kryzysem zdrowotnym w historii nowoczesnego świata. I właśnie dlatego ta zmiana jest tak doniosła, jest tak kolosalna. Nowe wytyczne po raz pierwszy wprost wskazują, że żywność ultraprzetworzona jest głównym winowajcą. To nie tylko jeden czynnik, ale jako główne źródło problemu otyłości, cukrzycy, stłuszczenia wątroby, zaburzeń hormonalnych. To jest moment, w którym trzeba jasno powiedzieć, że to jest ogromne zwycięstwo Roberta F. Kennedy'ego Jr. Bo ta decyzja nie dotyczy tylko tego, co tam każdy z nas ma na talerzu, ale ona dotyczy szkół, szpitali, domów opieki, wojska, całego systemu żywienia tego instytucjonalnego, gdzie tam wpychano najgorsze jedzenie, najbardziej przetworzone jak tylko można. Ale to też dotyczy łańcuchów dostaw, kontraktów, produkcji masowej, łańcuchów dostaw na dostarczanie, na te dostawy nastawione na dostarczanie żywności właśnie tej ultra przetworzonej. Ponad połowa kalorii w USA pochodzi dzisiaj z żywności ultra przetworzonej, a cały system został zbudowany, kompletnie skonstruowany dokładnie pod nią właśnie. To dlatego ta zmiana jest tak trudna do wdrożenia, będzie trudna do wdrożenia, ale jednocześnie jest tak konieczna. Nowa filozofia jest prosta, ale radykalna. Prawdziwe jedzenie, tak jak mówi RFK. Nie produkt, nie coś jadalnego, ale coś, co biologicznie podtrzymuje życie.
Umożliwia regenerację, wzrost i równowagę metaboliczną. Bo przez lata zmieniono nawet, słuchajcie, definicję jedzenia z biologicznej na prawną. Jedzenie stało się czymś, co ma długi termin przydatności, a nie czymś, co odżywia nasze komórki. A kto kontroluje definicję, kontroluje wynik. Nowa piramida jasno mówi, fundamentem diety jest wysokiej jakości białko i zdrowe tłuszcze. Nie roślinne jakieś zamienniki, nie syntetyczne jakieś proteiny, ale prawdziwe źródło, mięso, jaja, ryby. Zalecenia białkowe niemal się podwajają. Jak osoba waży tam załóżmy, nie wiem, 120 funtów, jakieś 80, powiedzmy 80-90 kilogramów, to już ta poprzednia dieta zalecała jakieś 60, tam 50 kilka czy 60 kilka gramów dla takiej osoby dziennie. A to teraz ta nowa zmienia na 120 chyba gramów białka dziennie. Już nie pamiętam dokładnie, ale dwa razy zmienia pobieranie białka dzienne dla dorosłej osoby. To kompletnie zmienia wszystko. To zmienia gospodarkę hormonalną, poziom cukru we krwi, sytość, regenerację, bo jedząc takie jedzenie będziemy mniej tego jeść, bo to jest bardziej dense, takie bardziej treściwe, o tak można by powiedzieć. Więc tutaj jeszcze trzeba na końcu powiedzieć o cukrze, nie o cukrze, a o tłuszczu, bo co się dzieje właśnie? Ta wojna między cukrem a tłuszczem ciągle trwała, ale teraz chyba ona dobiega końca, bo wyraźnie już to od jakiegoś czasu winę przenosi się z naturalnych tłuszczów na przemysłowe oleje roślinne. RFK to już podkreśla od jakiegoś czasu, zawsze to podkreślał. Wiadomo, wiecie o tym, że on bardzo mocno walczył z szczypawkami, ale to inny temat. Też teraz tutaj walczy o to, żeby było jak najmniej szczypawek, ale w tym momencie te przemysłowe oleje roślinne, rafinowane, utlenione, to jest najgorsze to, co możemy jeść i wyraźnie w tych zaleceniach jest to podkreślone. I to jest główna Główny składnik tej żywności ultraprzetworzonej. Więc po raz pierwszy też nie mamy na pierwszym miejscu cukru. Na szczycie tej piramidy był cukier, nie ma jego już, nie? Zniknął. Zniknął w mgnieniu oka. Przewrócenie się tej piramidy do góry nogami. Po prostu nie należy już do zdrowej diety. No ale trzeba być też trochę uczciwym co do tego, co się dzieje, bo ta układanka też nie jest kompletna. Tam mi brakuje kilka rzeczy. RFK mógłby się przejechać jeszcze bardziej po tych dietetycznych po tych dietetycznych wyznacznikach, bo słuchajcie, te nowe wytyczne niemal nie mówią o na przykład o bardzo poważnych problemach jak insulinooporność, która dla wielu specjalistów jest prawdziwą przyczyną tych chorób, w większości chorób tych przewlekłych. I tutaj RFK nic o tym nie wspomina. Nie ma nic o częstotliwości jedzenia, nie? Nic o poście przerywanym albo o zdrowych głodówkach. Nie ma tam wspominania o tym. Nic o tym nawet nie ma tam o tym, że nawet zdrowe jedzenie, ale jedzone zbyt często może podtrzymywać problem właśnie tych chorób przewlekłych. Dlatego ten plan jest fantastyczny w profilaktyce, ale dla milionów ludzi, którzy już chorują, może nie wystarczyć, by odwrócić ten proces. Ale no mimo tych braków nie da się tego umniejszyć. Bo, tak jak mówię, po 40 latach oficjalnie powiedziano nam jedno. Piramida, z którą dorastaliśmy, była odwrócona. No a teraz ja spojrzałem na reakcję w Polsce, co się dzieje tam. Kilka wideo oglądałem i kilka artykułów przeczytałem. No i z jednej strony jest duży entuzjazm lekarzy i dietetyków, którzy od lat byli spychani na margines. Na przykład bracia Rodzeń tam na Eksie widziałem, bardzo fajnie to podsumowali. Z drugiej strony cisza instytucji wszelkiego rodzaju. Boją się, schowali się jak mysz pod miotłą. Bo w Polsce nadal obowiązuje ten sam model. Dużo węglowodanów, mało tłuszczu, liczenie kalorii, prawda?
Część komentatorów, zwłaszcza bliższych no, konserwatywnym ideom, poglądom, widzi w tym duży krok naprzód. Więc koniec z promowaniem węglowodanów jako bazy diety. Wojna z ultraprzetworzoną żywnością, powrót do prawdziwego jedzenia, rehabilitacja tłuszczów nasyconych z naturalnych źródeł i wyższe spożycie białka. To podkreśla, że to też nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale to też może być inspiracja także dla Polski, żeby Polacy byli zdrowi, ale polskie systemowe dietetyczki czy eksperci żywieniowi. Ja tam widziałem taki artykuł chyba w Rynek Zdrowia to się nazywa, czy Strona Zdrowia, a także jest chyba na YouTubie taki filmik RMF FM, czy jakieś radio, nie pamiętam, nieważne zresztą, oglądałem wypowiedzi jakiegoś tam dietetyka i generalnie to chwalił ograniczenie ultra przetworzonej żywności, czy tam dodawanie jakichś cukrów rafinowanych, węglowodanów do jedzenia. Jednak tam można było odczuć taką mocną krytykę i krytykę tego wizualnego odwrócenia piramidy przez RFK-a, bo to oczywiście on nie jest ekspertem żadnym, to taki oszołom, który dorwał się, jest teraz ministrem zdrowia, no i może łatwo nadinterpretować wszystko i bardzo ich to boli, że mięso i tłuszcze znalazły się na górze. To jest praktycznie religijnie zakazane. Właśnie ten zbyt mocny nacisk na czerwone mięso i pełnotłusty nabiał. Mówią, że ta dieta to ryzyko dla zdrowia i że to jest na pewno problem będzie, jak ktoś będzie tak jadł, to będzie miał problem sercowo-naczyniowy. To, co oczywiście jest sprzeczne z wieloma badaniami, tak jak mówiłem wam już wiele razy, że te amerykańskie stowarzyszenie kardiologów ośmieszyło się wiele razy, na przykład krytykując tłuszcz z kokosów, <laughs> nie? Na przykład, nie? Że tam jest bardzo niebezpieczny dla serca, a wiadomo, że nie jest, nie? <clears throat> Także Można powiedzieć, że będzie bardzo duży problem w Polsce z rozbiciem tego betonu systemowego, bo oni mówią, że mają swój, nie mają piramidy, ale mają polski talerz żywieniowy, który jest prostszy, czytelniejszy i bardziej zbilansowany. <laughs> Ja <clears throat> oczywiście się z nimi nie zgadzam. Dużo o tym mówimy w programach z dr Magdaleną Galus. Nawet wczoraj mówiliśmy o tym. No ale tutaj czego możemy oczekiwać po systemowych dietetykach czy lekarzach? Ich umysły poddane są propagandzie przez lata i oni będą mieli trudności z zarejestrowaniem tych nowych informacji, co no, przyczyni się na pewno jeszcze do cierpienia ich pacjentów, bo będą ciągle to promować. Ale ta decyzja z USA na szczęście rezonuje w mediach właśnie alternatywnych, w środowiskach medycznych, wśród ludzi, którzy zaczynają zadawać pytania, bo jeśli Ameryka przyznaje się do błędu po 40 latach, no to właśnie to pytanie nie brzmi już czy, ale kiedy Europa i cały świat będzie musiało zrobić to samo. I zostawia nas to może z takim jednym bardzo niewygodnym pytaniem. Czy po tylu latach robienia wszystkiego na jeden sposób my wszyscy będziemy mieli odwagę naprawdę zmienić to, co mamy tam na talerzach, nasze nawyki i nasze myślenie o zdrowiu pod kątem jedzenia? A przede wszystkim, czy ci lekarze i profesorowie, dietetycy różnego rodzaju przeproszą nas za to, że wprowadzili miliony ludzi w błąd. Ja jestem po prostu zachwycony tą nową zmianą w piramidzie tej żywieniowej RFK. Dla mnie to jest coś wspaniałego. To na pewno wpłynie na zdrowie ludzi tutaj w USA, a może i na całym świecie, jeśli zastosują oczywiście te zalecenia. Ale przed nami zapewne będzie długa batalia, bo pamiętajcie, że my ścieramy się z monstrualnym olbrzymem, który oni zainwestowali miliardy w to wszystko, te lobby spożywcze i farmaceutyczne to są najpotężniejsi gracze na ziemi w tej chwili. I te produkty ultra przetworzone są tanie w produkcji i absurdalnie drogie w sprzedaży. Te marże, jakie oni mają, to są gigantyczne, gigantyczną kasę na tym zarabiają. Więc dla nich to są olbrzymie straty, to jest walka o życie. No, dla nich pacjent wyleczony to oczywiście klient stracony, bo naturalna dieta keto czy tam post przerywany Czy długi okres głodówki leczą przyczyny, a nie objawy, uderzając właśnie wprost w zyski tych koncernów farmaceutycznych czy spożywczych. Także systemowa dieta oparta na tanich zbożach i olejach roślinnych to jest dla nich żyła złota. Dlatego będą walczyć do końca. Oni są w tej chwili jak ranne zwierzę przyciśnięci do ściany. Nadzieja leży w nas, leży w powrocie do korzeni, bo pamiętajcie, natura nie zabija. Natura daje nam życie. Zabija nas odcięcie od niej i ślepa wiara w systemowe schematy. Więc 7 stycznia 2026 roku może zostać zapisany jako koniec ery kłamstwa. Ale prawdziwa bitwa rozegra się nie na konferencyjnych jakichś tam salach, nie na jakichś łamach jakichś czasopism czy stronach internetowych, tylko ta prawdziwa bitwa rozegra się w naszych kuchniach i w naszych głowach. Profesorowie mogą nie zmienić zdania. My możemy zmienić to, co mamy na talerzu. I jestem bardzo ciekaw, co o tym sądzicie, więc skomentujcie to tutaj poniżej w komentarzach. A ja idę zjeść kolejną porcję jajek i kwaśnego mleka, z tłustego, kwaśnego mleka, które mam prosto od krowy, tak jak to zalecał nasz kochany i nieodżałowany doktor Jaśkowski. Bardzo byłby zadowolony, na pewno by się cieszył w tej chwili, gdyby usłyszał, że RFK Jr. odwrócił do góry nogami piramidę żywnościową, która kłamała nam przez tak długi okres czasu. Trzymajcie się, do następnego razu.